Mordo, widziałeś te wielkie promocje na Farminga Simulator 22? No ja nie wiem, na co ty czekasz. Kupuj oczywiście na stronie Eneba, bo jest bardzo dużo promocji, jak możesz zauważyć, za 116 zł. Oryginalnie oczywiście na Steamie jest za 180 zł. Oczywiście coś także dla innych fanów oczywiście tutaj Eurotracka. Także coś dla was się znajdzie. Mamy tutaj Eurotracka za 23 zł. No ogromna promocja, no normalnie kosmos, kosmos, a oryginalnie oczywiście na Steamie mamy za ile? Już wam widzowie pokazuję. Za 80 zł, także widzowie naprawdę warto. Nie warto oczywiście tutaj kupować drożej, warto wbijać na stronę Eneba, oczywiście macie linki wszystkie w opisie, także zapraszam do korzystania linku w opisie, oczywiście z moim tutaj kodem i reflinkiem, jak wejdziecie w link w opisie, dostaniecie jeszcze większy rabat, także zapraszam bardzo serdecznie, link w opisie, kupujcie gierki strony Eneba, naprawdę polecam, mnie tego poleca, to się naprawdę opłaca, także kupujcie. Także, o, dobra. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam ze serii Sam jak Palec w 44 w odcinku. Na początku oczywiście tego odcinka proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym odcinku. Na wczorajszym zostawiliście 1100 łapek w górę, oczywiście z Bracie Polskiej Farmie. Także mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku powtórzymy wynik, albo proszę o zostawienie 1000, o 1200 łapek w górę. Także łapkę daj w górę, żebym wiedział, że chcecie, żebyśmy nagrywali dalej Farminga 19. Oczywiście to fajną seryjkę, także dajcie znać łapkę w górę. Suba na kanale oczywiście, bo lecimy teraz po 40 tysięcy subskrypcji, także zostaw suba, łapkę w górę, walnij także w dzwoneczek. Napisz tutaj hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka niech będzie... A niech będzie... No dobra, nie będzie ta lampa. Ja ci przypnę serduszko. Zapraszam was na grupę na Facebooku. Macie link oczywiście w opisie. I zapraszam do odwiedzenia oczywiście strony Eneba. Link macie w opisie, zachęcam do kupowania gier. Takie jak wam pokazałem na początku odcinka. No i co widzowie w dzisiejszym odcinku? Powiem wam tak. Na wczoraj na live'ie sobie co nieco powiem wam, widzowie, że to seryjkę delikatnie ogarnąłem. Powiem wam tak. Podrywki żem zrobił. Podrywki, orki żem sobie skończył sobie tutaj, jak widzicie. To pole mam skończone, tamto tak samo. Tamto oczywiście także jest zrobione pole. Powiem wam widzowie, że wszystko jest elegancko, nie? Elegancko mam pokończone. Powiem wam tak, tylko siewy, widzowie, powiem wam, siewy. Kupowanie jakichś widzowie nowych sprzętów tak naprawdę. No i oczywiście te krowy, bo tych widzowie krów dalej nie ma.
Krów oczywiście, widzowie, dalej nie ma i ja, widzowie, nie pamiętam, jak wygląda ten chłop, ten przebieraniec, powiem wam tak szczerze, nie? Powiem wam, widzowie, tak szczerze, chciałbym go dzisiaj w dzisiejszym odcinku spotkać. Chciałbym, widzowie, troszeczkę z nim porozmawiać, ciekawe, czy by się dało. No i będę, widzowie, wam wystawiał oczywiście na sprzedaż zagona, także ktoś będzie, widzowie, zainteresowany do kupna, to oczywiście, widzowie, co jak co, to właśnie ten zagon będzie do kupna za kwotę oczywiście, jaką jest 7000. Także myślę, widzowie, że niedrogo, bo sam w sumie dałem za naprawę, za remont 2000, także myślę, że to w sumie, widzowie, jest dobra okazja dla was, także jak ktoś jest, widzowie, zainteresowany, to może przyjechać, pooglądać, zakupić sobie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli chodzi, widzowie, o tą tutaj, o tą ziemię, która sobie, widzowie, tak bezczynnie tutaj właśnie leży w tym miejscu. Ta ziemia będzie wykorzystana oczywiście do zemsty nad sąsiadem oczywiście, sąsiadem nie Indorem, nad sąsiadem Buksiakiem, bo prawdopodobnie wezmę, widzowie, wysypię mu tą ziemię oczywiście na bramę wjazdową. Wiecie oczywiście, któremu sąsiadowi właśnie, temu Buksiakowi tutaj właśnie naprzeciwko zamieszka mnie. Za to oczywiście, widzowie, że mi po prostu rozkręcił ośkę, zepsuł mi tego mojego Ursusika, który właśnie został teraz w pełni sprawny oczywiście, wyremontowany. Także chociaż coś z tego wyszło. No ale tak mówię, nie zostawimy oczywiście, widzowie, tego takiego fantu, że tak powiem. Więc to będziemy musieli mu oczywiście, widzowie, takie coś wywinąć, bo wiecie. No nie będziemy, widzowie, tak stali w miejscu, nie? Bo szczerze, widzowie, jak sąsiad nad nami gruje, no to my, widzowie, nie będziemy oczywiście inni, to także mu coś pokażemy, widzowie, że pan Mietek tutaj asfalt też będzie rządził, nie? Bo wiecie, o co chodzi. Ja troszeczkę, widzowie, mieszkam z panem Pipciem tutaj na tej posesji. No i powiem wam tak szczerze, no ja nie będę, widzowie, jakimś tutaj pionkiem na Dolnośląskiej wsi, na tej miejscowości nie będę, widzowie, jakimś pionkiem. Także też, widzowie, coś pokażę, widzowie, swojego, że tutaj Mietek asfalt da radę komuś coś wywinąć takiego gorszego. Bo wiecie, widzowie, ja to tyle, widzowie, co przeżyłem z sąsiadem Indorem, widzowie, to ja mam doświadczenie, widzowie, w takim czymś, że, widzowie, robić takie rzeczy, także no nie będzie mi tutaj żadnych, widzowie, pionek tutaj podskakiło, wiecie, co chodzi, nie? A na pewno, widzowie, taki sąsiad tutaj, widzowie, buksiak, nie? Bo to wiecie, to co my to będziemy gadać. Dobra, ale co w ogóle w dzisiejszym odcinku? Mam plany takowe ogólnie na... Właśnie, na jakieś sprzęty, powiem wam. Coś bym chciał kupić w dzisiejszym odcinku, ale nie wiem, czy pojechać na złom. Przyczepę, widzowie, szukam. Fajną przyczepę. To na pewno. Chciałbym, widzowie, przyczepę kupić. O kurwa, jedzie, jedzie, dobra, jedzie! Jedzie ten facet! Gdzie to wejść, widzowie, żeby jak najlepiej widać. Jedzie! Jedzie, kurwa, klaun z Koszalina. Ciekawe, do kogo jedzie i po co on tu jedzie. O, i mam, widzowie, dzisiaj w planach ukraść mu ten rower. Co ja będę, widzowie, gadał? Chciałbym, widzowie, ukraść mu dzisiaj ten rower. Dobra, jedzie. Jedzie ten gościu. Tą maską, ten przebieraniec. Zobaczcie sobie, kapitalnie zajechał. Z telewizorkiem. Tam ostatnio mój live leciał. I ja ten pysk jego.
Ty, ale motor to proszę zostawić. Złodzieju oszuście, ty. Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku kradniemy mu rower. Zobaczcie, widzowie, jaka dzisiaj będzie akcja. Pakuję na żukę. Ale się wyjebał na asfalt. No, widzowie, w dzisiejszym odcinku, widzowie, kradniemy mu rower, jakby co, nie? O kurwa, gdzie on tu idzie? Ja tam pysk. No kapitalnie sobie, widzowie, fajnie chodzi. Kradniemy, widzowie, mu w dzisiejszym odcinku rower, bo chciałbym, widzowie, żeby ta postać, widzowie, coś zaczęła po prostu nam robić, nie? No, wiecie, o co chodzi, nie? Troszeczkę, żeby się zdenerwował. Rower mu ukradę, to mi się widzowie, da sobie spokój, nie? Nie będzie tutaj jeździł, wiecie, o co chodzi. Co to było? O cholera jasno. On takie dźwięki wydaje? O! Ty, ale to po prostu mi wydaje brzmi najgorszego niż Jasona. O cholera jasna! Ale motherfucker! Ty, co tam rejką mojego Ursusika? Ale sobie mieli pyskiem fajnie. O kurwa. Ty, drugi rower taki sam? Ale motherfucker. Sobie fajnie widzę, wypiję. Wypiję, zapalim. O kurwa, ja widzę, w tym garażu będę tak zaraz siedział. Zaraz będzie, widzowie, akcja. Zaraz mu, widzowie, ukradnę ten rower. Co tam stoi. Tylko niech on, widzowie, się gdzieś dalej oddali. Troszeczkę pójdzie sobie. Jak go mi zobaczy, widzowie, to mnie za chwilę zaatakuje. Tędy, widzowie, nie ma wyjścia, drugą stroną. Na żuka, widzowie, zapakujemy ten rower. Dziś wywieziemy ten rower. Krzaki. Też widzowie jakieś niemowa, nie? Jason też, widzowie, na początku był niemową. Ten to też jakiś kuk. Ale łazi z tą dupą rozjebaną. Te włosy mu spalę zaraz szczurowskie. Zapalniczką. Ja ten pysk. Ja ten pysk. No dawaj, idź gdzieś, nie? Bo to tak nie będziemy robić. Ja myślę, ten rower, Łukasz. Mi się widać, że to odpowiednia pora. Dobra, gdzieś poszedł. Ja ten rower. I spierdalamy.
Dobra, widzowie, mam jego rower! Jego cały asortyment. Jest ten telewizor rozkraczony. I ta piła. Ja ten rower. Ja mu dam, widzowie, rowerem jeździć. To auto lepiej kup, a nie rowerem będziesz jeździł. Na stare lata ci jeszcze roweru trzeba. Mam nadzieję, widzowie, że to, widzowie, nie jest jakaś jego ulubiona rzecz, albo coś takiego, nie? Czy to jakaś pamiątka może po rodzinie? Dobra, ładujemy to. No rower mam zapakowany, tak jak mówię, widzowie. Mam nadzieję, że to nie jest, widzowie, jakaś jego ulubiona rzecz. Czy tam, widzowie, jakiś symboliczny coś dla niego, to jest jakiś symbol. Znaczy, ten rower. Dobra, zapalamy. No to co, widzowie, ja jadę, widzowie, to dziś wywieźć na gruz. No co, widzowie, tak nie będziecie, widzowie, tak patrzeć, nie? No co ja będę, widzowie, no to teraz bierzemy, widzowie, rower i pakujemy, nie? No co ja będę gadał, nie? Po co będzie z tym rowerem, nie? Wywierzę, widzowie, na złom i tyle. Skończy się, widzowie, jeżdżenie po gospodarce moim, nie? A teraz się będzie działo. I jedziemy, widzowie, na gruz z tym rowerem. Dobra, jadę. Chcę, widzowie, się napiję, na lewo zaraz będziemy skręcać. Dobra. Tylko, widzowie, jeszcze, widzowie, nie mam planu, widzowie, gdzie z tym pojechać, z tym rowerem, nie? Ale na pewno, widzowie, chciałbym ten rower rozwalić mu. Razem z tą kurwa skrzynką z tyłu, co jest. I z tą piłą. Tylko gdzie, widzowie, by to wywieźć? Tak, widzowie, żeby on tego nie znalazł, nie? Najlepiej, widzowie, porozbierałbym mu ten rower, nie? Najlepiej, widzowie, bym porozbierał mu, widzowie, rozwaliłbym ten rower. Chętnie bym, widzowie... O kurwa, mać, ale zarzuciło. Chętnie to, widzowie, bym pociął boszem mu ten rower, nie? Na kawałki. A kołem bym mu poprzybił gwoździami te opony. No właśnie, jeszcze nie wiem, gdzie, widzowie, z tym pojechać. To mnie w sumie interesuje. Najlepiej... A, już, widzowie, wiem, gdzie pojadę. Pojadę tam, widzowie, na te jeziorka tam. O, właśnie, do wody rzucę to. On tego nie znajdzie, nie? Jak na widzowie na środek wrzucę, to nie znajdzie chyba tego. Mam tak... O cholera jasna! Jedzie za mną! Ty, ale się wkurwił. Ty, on, widzowie, chyba jedzie za mną po ten rower. To on jest? Tak, to, widzowie, jedzie on! Jaki motherfucker! Ty, bo widzowie, o auto normalnie jedzie za mną, to jest niemożliwe, skąd to auto wziął? Ty, ale się widzowie zdenerwował na ten rower. Ja myślałem, widzowie, że to nie jest jakaś dla niego symboliczna rzecz. A to jednak, widzowie, się zdziwiłem. To tak jak, widzowie, furgonetka Jasona, wtedy, co pamiętacie, co było się działo, nie? Jak mu zabrałem albo maskę jego. Czekajcie, widzowie, na razie, widzowie, ucieknę w tą stronę, nie? Mam nadzieję, że tutaj im przyjedzie. Ja sobie, widzowie, fajnie zawrócę kapitalnie. O. Chciałem, widzowie, pojechać tam do wody mu to wyrzucić. Ale...
O kurwa.
Klątwę rzucę na ciebie. Dawaj rower. Śmierć nadeszła na ciebie.
O cholera jasna, widzowie, jak to teraz uciekł tym żukiem? Jak on to chyba zajedzie zaraz.
Okradłeś mi rower.
O kurwa.
Zgin. Marnie. Nie uciekniesz mi nigdzie. Ha, ha, ha. Gdzie ucieka?
Dobra, teraz widzowie uciekamy. Rura.
Człowieczku mały, gdzie?
Teraz będzie widzowie... Kurwa.
Ginie.
Jedź!
Zginiesz
Musimy widzowie mu tego, musimy... O, wreszcie widzowie ta osoba się coś odpaliła, nie? Teraz widzowie będę myślał, że coś będzie konkretne z tą osobą.
Dawaj rower.
Dobra, jedziemy z tym rowerem. Rura!
Oddawaj rower.
No, spoko. Byś tam dyrygował i zaraz kurwa twój rower wyjebie do wody. Kończy się kurwa jeżdżenie po gospodarce i pipczenie tym kurwa twoim pipczakiem. I jego widzę ten asortyment. Co to widzowie? Jakaś piła jest tutaj? Jakaś skrzynka kurwa z telewizorem? Co tam jakaś siekiera? Piła moja twoja? No to widzę przesada, co to kurwa jakiś? Bawimy się jakieś morderstwo?
Rzucę klątwę na twoją gospodarkę, pójdziesz na śmietnik.
Pierdolę rower. Jedzie? Chuj, nie jedzie. Wypierdalam widzę do śmietnik na rower jego, patrz co się będzie działo. Co mi zrobi? On nic mi nie zrobi, nie? Co on może mi zrobić? Motherfucker. Dobra. Tylko tak, to nie tutaj, tylko pojedziemy troszeczkę tam dalej. Czekajcie, tutaj pojedziemy tam dalej troszeczkę. Delikatnie. O! Tu pojedziemy. Tutaj. Albo najlepiej widzowie może na tory by to postawił, wiecie co chodzi, nie? Na tory bym postawił i po czym by przyjechał? To by się konkretnie to rozwaliło. Na szczępy. Nie, to lepiej tutaj do wody wrzucić. Jep, jedziemy kapitalnie. O, tutaj! To kurwa tego nie znajdzie. I tam widzę na środek pojedziemy, tam o. Tam gdzieś ten przejazd. Czekajcie chwilę. Widzę w koło obrócę. Chyba do niej przyjedzie. Czekajcie, gdzie droga jest? O, tu jest, dobra. O. I tutaj się widzę to wyrzuci, nie? Co widzę na to? Tam widzę do środka się dorzuci. Co się kurwa dzieje? Ale się zdenerwował, motherfucker. Jeb, ta klapa otwieramy.
Zginiesz, oddawaj mi rower, żeby przetrwać.
Jedzie! Wyrzucaj!
Tam jest!
Rura.
Bierzemy go żywcem.
Jedzie? Jedzie, dobra, światła widzę zaświecił. Światło zaświecił jedno w aucie. Rura. Gdzie on tam wjechał pod wodę? Ty! Normalnie pod wodą jedzie. Co się dzieje? Jo pierdolę. <laughs> O kurwa, co to jest?
Na Rower!
Nie ma żadnego roweru!
Motherfucker.
Rower leży w wodzie. Ty normalnie widzę, przez wodę przyjechał tym autem. To auto widzę chyba nieśmiertelne jakieś jest. Niezniszczalne. Ty, ale jaja. O kurwa. Żukiem się zaraz wyjebie. Dobra, poszedł po rower. Ten głupek. A te teraz, co tam się dzieje? Ja sobie lepiej zgaszę. Dobra, jedziemy! Motherfucker. Czekajcie, za tam bliżej podjadę, zobaczę sobie, co ten głupek robi.
Dorwę cię.
Tylko po co mu ten rower jest, cholera jasna. Przecież ma to auto. Ale się to zdenerwował, widzę w dzisiejszym odcinku. Się nie spodziewałem. No taki pyzma. Ty, dobra, bo on ten rower wyciągnął. Dalej ten rower wyciągłeś? Co ty robisz, wariacie? Te weź ten rower zostaw tam. W tych krzakach. Po co ci ten rower? Ty, a ten rower to zostaw! Ty kurwa złodzieje pierdolony. Ja jestem pieskiem pomiel. Gdzie on jedzie? Chuj, nie dogonię go. Z rowerem mi uciekł. Ty złodzieju pieprzony, ty. Kurwa, motherfucker. Co ci dorwę, kurwa, Grześku. I pojechał, widzowie, z tą maską. Ajajaj, widzowie. Udało mu się, widzowie, zdobyć ten rower, nie? Ale na kolejny raz, widzowie, potnę mu tego. Ja mu to, widzowie, boszem rozwalę mu to, nie? Obetnę, widzowie, tę ramę, kurwa, poprzebijam opony, nie? To, widzowie, chyba jakaś, nie wiem, sentymentalna rzecz dla niego. Bo ja nie wiem, po co mu, widzowie, ten rower jest potrzebny, cholera jasna. Jeśli widzę, sentymentalna rzecz dla niego chyba to jest. Bo ja nie rozumiem, widzę, po co mu ten rower, nie? Kurwa, widzowie, ta pogoda dzisiaj taka. Raz słońce, raz chmury, kurwa, nic nie widać na tej kamerce. A dobra, co tam na kamerce? Macie, widzowie, tutaj oglądać, nie? Po co wam kamerka potrzebna? Myślałem, że w dzisiejszym odcinku uda mi się ten rower ukraść, ale to kurwa niestety znowu ten rower. No dobra, niech bierze ten rower. Powiedziałem, w następnym odcinku widzowie tego, rozwalę mu ten rower. Na szczępę. Potnę, widzowie, malnie boszem i wyrzucę, widzowie, tam do tego, do pipcia, kurwa, na ten, na złom. Kąty się, widzowie, tego. Dalej będzie, widzowie, jeździć tym rowerem. Co się dzieje? Chyba jedzie za mną. Ja jadę, widzowie, z tym, z paką tego pana Pipcia ze złomu. Pomarańczową. Widziałem go! Jechał tam. Ty, ale w ogóle, widzowie, pojechał gdzieś tam do lasu. Co on tam, widzowie, ma swój dom?
Myślałem, że rower był
Nie, rowerkiem gdzieś by siedział. Widziałem, jeb tym kurwa driftem.
Klątwa podejdzie do ciebie.
No, kląta przejdzie, no.
Zginie.
Może puścić Dolnośląska wieś.
Nigdy
Dobra, jedziemy. Jedziemy tym żukiem. Kurwa. Dobra, widzowie, wezmę widzowie tego, wiecie co robię? Chyba widzowie tego żuka to zostawię, nie? Zatarasuję drogę. Nie będzie widzowie wjazdu na tą część oczywiście miejscowości. O, czekajcie. A to teraz się będzie działo. Wezmę widzowie, zatarasuję drogę i chuj. O, jep. I po co widzę ktoś tu ma tu jechać? Dobra. No i kapitalnie. A ten gdzie jest? Nie ma go. Nie ma tego widzowie głupka. Pojechał z tym rowerem. Kuba niech jedzie. Pizdu. Bo tylko chodzi na gospodarstwo i szuka problemu sobie niepotrzebnego. Dzisiaj dostał widzowie tego. Dzisiaj dostał za swoje. Rower mu ukradłem, popłakał się. I pojechał widzowie gdzieś swoim gruzem. Z jedną lampą świecącą. Wraca na gospodarkę. Bo tu nie ma co łazić więcej. Bo tu chyba się nic nie będzie działo. Bramę zamykam. Bo ja się boję. Bo ten chłop to jest nieobliczalny. Zaczął widzowie mnie gonić. Rower widzowie warte 50 zł. Ale zaczął mnie gonić. Może widzowie chodzi o ten telewizor. Bo ten telewizor może coś wie, wiecie co chodzi. To jest ten telewizor widzę jakiś chyba tajemniczy jest. Bo ja nie wiem. Rzucił się na ten rower, bym mu normalnie, nie wiem, 5 zł ukradł. Dobra. Łapkę w górę dajcie pod dzisiejszym filmem. Pamiętajcie, żeby dobić tu 1200 łapek. Będzie super. Subika na kanale zostawcie, bo to jest bardzo ważna rzecz. Bo lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. Napisz hashtag jeszcze maska. Ja ci przypnę serduszko. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Życzę miłego wtorku. Do zobaczenia. Podziękował i nara.